Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem na głównym wejściu z Łukęcina na plażę. Idę tam, gdzie wczoraj, na te kamyki. Chcę to miejsce bardziej dokładnie przejść. W sumie każdy sygnał. Po prostu tam tak po, podryptać sobie powolutku. Bo coś mam nosa, że tam może być jeszcze. Bo zawsze w takich kamieniach są sygnały, a w sumie, w sumie nie przeszedłem tego miejsca tak dokładnie. Idę na te pierwsze kamyki, może potem na te drugie. Chcę też dzisiaj zrobić akcję ze zbierania złomu z plaży, bo jest tego, jest tego naprawdę dużo. I zrobię coś dobrego dla środowiska, schowam sobie to i w wakacje się to po prostu wywiezie, jak tutaj będę. Zobaczymy, jak tam nad morzem, chociaż sprawdzałem kamerę internetową. Fala jest większa, pogoda jest super. Kolejny dzień, piękne słoneczko i to mi, to mi pasuje. W sumie jest minus jeden stopń, ale jestem ciepło ubrany. Na plaży chyba aż tak nie wieje, chociaż tutaj w lesie jest lekki wiaterek. Ładne lasy dookoła mnie, nadmorskie. O, tam już za pięćset metrów jakoś jest, jest plaża, czy nawet, czy nawet mniej. Mam do przejścia, nie wiem, z półtorej kilometra i będę na tym miejscu. Wziąłem sobie ze sobą rację żywnościową, prowiant. Mam tam posiłki na ciepło, więc sobie zrobię coś w przerwie na ciepło. Czekolada, yy, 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 jak się to, elektrolity i takie, takie właśnie yy, rzeczy. Ktoś mi dzwoni? Zaraz oddzwonię. Dobra. Yy, udaję się na plażę. No i widzimy się już zaraz na plaży. Główne zejście z Łukęcina. Fale troszkę większe niż wczoraj. Yy, widzę, że patyka nie ma. Troszkę zimny wiaterek jest, no ale co, co poradzić. Ja idę w tamtą stronę na Radawkę, na zejście z Radawki na te kamienie, w stronę Dziwnówka. Kamienie na pewno nie zasypane, więc myślę, że na pewno coś uda mi się znaleźć. No i tak jak mówię, będę chciał chodzić tam dokładnie. Dobra, idę przed siebie. Jestem już na miejscu, na tych kamieniach. Tam nie wejdę, bo nie mam woderów. Yy, ale będę chodził tutaj. Tutaj też jest dużo podebrane tego piasku, więc też coś może być. W tamtą stronę nikogo. W tą stronę też nikogo. Yy, tutaj jest w cieniu dosyć chłodno, ale jestem ciepło ubrany. Jak będę się ruszał, to nie będzie mi zimno. Zobaczcie, jak pięknie wydmy są oszronione. W sumie w nocy nad ranem jest dosyć zimno.
Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, takie białe, oszronione wydmy. Dobra, idę działać. Powiem wam, dosyć ciężko się kopie, tam jest zmrożone. Tutaj mniej, gdzie woda. Pierwsze dwa sygnały. Tutaj ten ołów i jakaś blaszka miedziana. Ja idę dalej. No jak już są takie sygnały, to inne rzeczy też mogą być. Mam jakieś tam sygnały, ołów, nie ołów. A to nie pokazywałem. Teraz łuska od pepeszy. Ale całkiem przyzwoity stan, oczywiście zbita. No i tak sobie dryptam, ale powiem wam, noga przy nodze, bardzo powolutku, żeby żadnego sygnału nie ominąć. Tutaj idę, gdzie się da kopać, wzdłuż, a tam potem przejdę bliżej morza. Zobaczcie, co tu leży nad w wodzie. Coś kolejnego wypłukało. Co to jest? Chyba jakieś od wozu coś mi się wydaje. Ciężkie jak pieron. Będzie na złom. Więc potem to, to wezmę. Zupełnie nie wiem, co to jest. Może lewarek. A, lewarek, tak. Zobaczcie sami, ale jaja. <laughs> Ciekawe. Wszystko i nic tutaj jest. Trafiła się pierwsza monetka. dwadzieścia groszy. Widać, że trochę tu leży już na plaży. Ale jest sztuka. Są monetki, inne sygnały. To i mogą być fajniejsze rzeczy. Teraz na żywo jest ładny sygnał. Możecie nie słyszeć, mam słuchawki. Mam to w ręce. <laughs> Ładny sygnał to monetka, jeden grosz. Ale jest sztuka z takiego płytkiego dołka. Ja chodzę teraz tu na tym cypelku. Da się tu kopać. No i są też sygnały. Więc spoko. No i mam coś fajnego, powiem wam. <laughs> No, powiem wam, chodzę tak bardzo, bardzo... O, może sobie ściągnę słuchawkę, żeby, żeby tak nie krzyczeć, bo nie wiem, czy krzyczę, czy nie. Chodzę tak krok za kroczkiem, krok za kroczkiem. No i słuchajcie, nad samym... Czekajcie, kamera mi się coś przekrzywia. Tutaj z takiego dołeczka niedużego naprawdę, nad samym morzem Jest sztuka. Jest sztuka i wygląda to na sreberko. Czekajcie. <laughs> Bo jest to sreberko, bo ma puncę z tyłu. Tutaj ma puncę wybitą. Ładny kolor, spatynowiały. Szkoda, bo oczka niestety nie ma. Tu miała oczko jakieś. No troszkę, troszkę to sreberko ma. <laughs> Więc super. A ja sobie tutaj chodzę. Tu też są sygnały, powiem wam. I się bardzo łatwo kopie, słoneczko, więc bardzo sympatyczny klimat. Jakieś tam śmieci były, żelastwo, jakieś druciki aluminiowe, pręciki, dziadostwo. I tutaj jeden grosik. O, więc jest sztuka. Zawsze coś. No i coś się przede wszystkim dzieje, bo są sygnały, no i sreberko już jest. Kolejny sygnał, kolorek. I łuski, kawałek, kawałek łuski. Nie wiem od czego wygląda na Mosina, ale nie wiem, czy to nie jest Lee Enfield. No tutaj jak szedł front, to używali każdego rodzaju broni. Tak to wygląda. Ludzie na spacerze z psami. No piękna pogoda, to chodzę. Mam tu coś, ojej, w dole. Ładny kolorek. <laughs> No i ten ładny kolorek to kapsel. Kapsel czy kapsel? <laughs> No niestety tak było. Znalazłem jeszcze jedną monetkę aluminiową, ale strasznie zżarty. Ale to już pokażę wam na podsumowanie. Ja już wracam tam, gdzie zacząłem. Dużo przeszedłem. Sreberko jest. Poruszałem się. Trochę sygnałów było, ale oczywiście pomacham jeszcze sprzętem, jak będę wracał w tamtą stronę. Zobaczymy, może mi się jeszcze uda coś znaleźć. Chodziłem przed chwilą tam, nad morzem, z tamtej strony, a w drodze powrotnej idę tutaj drugą stroną. Tutaj też się da kopać. Nie jest zamarznięte, ładne słoneczko. No i tutaj też mogą być fanty oczywiście. Tutaj też chodziłem i sygnały były. No i są sygnały. dziesięć groszy współczesne. No i gra gitarka. Więc jeszcze pewnie coś nakopię w drodze powrotnej. I znowu powiem wam fajny strzał, ciekawy. Już na powrocie. Tutaj w kamieniach bardzo ciężko się kopało, ale piękny sygnał. I słuchajcie, mam chyba, znaczy chyba, tak, to jest srebro. Patyna srebrna. Piękną łyżeczkę małą z napisem Avus Restauriet, czy coś takiego. Tutaj też ma bicia z tyłu.
Chyba osiemset, ale nie wiem, zaraz muszę, muszę, trzeba to pod lupą zobaczyć. No i słuchajcie, taka, taka łyżeczka. No mega, mega. Bardzo ciekawe znalezisko. Jeżeli to jest jeszcze sreberko, no to super. Trochę sobie waży. Jest cała i ma jeszcze napis. Ciekawe, co to za restauracja. Fajnie, powiem wam, cieszę się. <laughs> Nie wiem, jak z kamerą stać, czy pod słońcem, czy ze, ze słońcem. Super, jeszcze tu pochodzę, więc może jeszcze coś będzie. Zobaczcie teraz, jaki piękny minerał udało mi się trafić. Nie wiem, czy tak to widać na kamerze, ale jest przepiękny. Przepiękne kolory, tak jak kryształ w ogóle wygląda. Fajnie by było zrobić tutaj otwór, dać lampkę i tak by stał i świecił. Pewnie piękny efekt by dał. Jego biorę ze sobą do Krakowa. Przepiękny. A ja sobie jeszcze chodzę, już mam niedaleko, ale jeszcze pewnie trochę sygnału będzie. Jak na razie same śmieci. No i jest monetka, dziesięć groszy spatynowiałe. No ale jest. Cały czas sygnały, powiem. Fajnie, bo troszkę odmroziło. Więc już nie jest tak, tak zamrożona ziemia i da się prawie wszędzie kopać. Więc super. Dokładnie w tym miejscu, co zaczynałem. Jeszcze monetka, też spatynowiała, też widać, że długo leżała. dziesięć groszy. Szedłem w tamtą stronę, stąd zaczynałem jakoś. Tam mam plecak. Yy, Przejdę sobie jeszcze tutaj kawałek. Może jeszcze co wpadnie, nigdy nie wiadomo. Ale i tak już jestem bardzo usatysfakcjonowany dzisiejszym wypadem. Jeszcze ten minerał, łyżeczka srebrna, pierścionek srebrny. Jest okej. Ja już na dzisiaj kończę wykopki na plaży. Powiem wam, że poprawiałem miejsce wczorajszych poszukiwań. No i udało mi się, poszczęściło mi się dwa sreberka. Wiadomo, śmieci jak śmieci zawsze są. No i powiem wam, że na pewno jeszcze jutro tam pójdę i na pewno będą sygnały. Dzisiaj starałem się tak chodzić w miarę, w miarę precyzyjnie, krok po kroku. Jestem pewien, że jakbym poszedł na przykład z Minelabem, chyba też tam wezmę Minelaba, że sygnały na pewno też będą. Więc naprawdę udany dzień. Zobaczcie sami, co udało mi się trafić. Oczywiście wszystkie śmieci zabieram, ponieważ na końcu wam zrobię film podsumowujący, ile tego jest, ile udało mi się wykopać. No i oczywiście zutylizuję to, wyrzucę do śmietnika. Słuchajcie, to tak. No standardowo Są tu jakieś ołów, już go mam trochę. Wszystko pójdzie na złom. Troszkę miedzi. Monetek jest dwadzieścia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć monetek. I to jest dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa grosze. Plus jakiś żarciuch z P R L-u. Aluminiowy. Dwie łuseczki. Jedna od Pepeszy, druga od... To nie jest chyba Mauser. Wiadomo, śmieci, druciki, kapsle, zrywki, niezrywki. No i dwie najpiękniejsze rzeczy, srebrny pierścionek, czarna patyna. Jest z tyłu ma bicie. No i to też jest, będzie sreberko, bo yy, widać, że jest czarna patyna, więc na pewno srebro. Tu jest napisane coś Vis yy, Restauriet, tak jakby francuski. I tutaj z tyłu chyba ma, też jest napis i chyba będzie miał puncę, więc tak to wygląda. Jestem zadowolony z dzisiejszego wypadu, bardzo. Rzućcie sobie okiem jeszcze raz na, na całość. Więc wypad udany. Ja idę do domu <clears throat> zjeść obiad i będę myślał dalej, co tutaj robić. Może jeszcze wyjdę z wykrywaczem dzisiaj, nie wiem. Pogoda przepiękna w okolicy. Cisza, spokój. Słychać tylko mewy. I już powiem wam, się bardzo ociepliło. I nad morzem, i w lesie. Chociaż w lesie w sumie zawsze jest troszeczkę cieplej. Dobra, ja uciekam. Dzięki wielkie, że obejrzeliście ten odcinek. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się i do następnego. Piona, cześć!